O, siemanko. Wybaczcie, zajmowałem się grą. Skoro już tu jesteście, to zapraszam was na kolejnego devloga. Ostatni filmik wrzuciłem jakiś miesiąc temu i powiem wam, że dość dobrze wykorzystałem ten czas na dalszy rozwój naszej gry, co wydaje się dość dziwne, bo zaczęła się szkoła, ale dzięki swojemu rozplanowaniu całego tygodnia, gdzie przez dni robocze staram się wykorzystać każdą godzinę na maksa, a w weekend maksymalnie odpoczywam, wszystko leci jak w zegarku. W sensie no, dobra, dopadł mnie trochę coroczny napad rozpaczy i lenistwa, ale dzięki Bogu powracam na właściwe tory i skupiamy się na grze. Ale co przez ten cały czas zrobiliśmy? Dużo budowaliśmy, projektowaliśmy oraz oczywiście skryptowaliśmy. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku omawialiśmy pojazdy? Teraz możemy je kupować oraz spawnować dzięki salonowi pojazdów. Pracowałem nad nim parę dni, budując całą budowlę, a także projektując U I sklepu oraz skryptując całość. Nigdy wcześniej takie rzeczy nie robiłem, więc z początku nie wiedziałem, co zrobić, ale z pomocą czata G P T zrobiłem system kupowania i spawnowania pojazdów, a także system zapisywania zakupów. Działa on tak. Kiedy gracz kupuje jakiś pojazd, local script wysyła informację w parametrach, najpierw nazwę pojazdu, potem jego cenę. Serwer odbiera to, sprawdza, czy gracza stać, jeśli tak, wstawia nazwę kupionego, czyli już posiadanego, pojazdu do tabelki z zakupami gracza, którą każdy gracz posiada. Gdy gracz wychodzi, wiadomo, tabelka się zapisuje, gdy gracz wchodzi ponownie, skrypt ładuje zapisane dane, w tym tą tabelkę i sprawdza to tak. Jeśli w tabelce tego gracza jest jakaś nazwa danego pojazdu, skrypt szuka okna, w którym można kupić ten pojazd i tworzy atrybut typu bool i ustawia go na true. I przy okazji usuwa przycisk do kupna pojazdu. Później inny lokalny skrypt od spawnowania pojazdów wysyła polecenie o spawn, skrypt serwerowy później spawnuje pojazd, ale o tym to już nie ma co gadać, bo to jest bułka z masłem w porównaniu z resztą. I właśnie tak możemy kupować, spawnować i zapisywać nasze pojazdy. Hurra! Pamiętacie też, jak omawialiśmy narzędzia? No to udało mi się zbudować również budynki, w których znajdziemy oczywiście upgradery odpowiedzialne za upgrade'owanie narzędzi. Mamy szwalnię Emmy oraz kuźnię Artura. W tamtym odcinku mówiłem też o... Oczywiście muszę zrobić w niej parę innych rzeczy, takich jak mapa, U I, grafiki, faktyczne zarabianie w grze. No właśnie, zrobiłem faktycznie U I, czyli zrobiłem na przykład okienko profilu dla każdego gracza. Ustawienia gry, póki co tylko dźwięk oraz sklep za Robuxy. W sensie jeszcze nieskończony, ale tak póki co wygląda. Grafiki, czyli no y, tak, ale lepiej o tym nie wspominać. System zarabiania, czyli jak wspomniałem w tamtym odcinku, ciężarówka, do której się po prostu transportuje skrzynię i zbiera kasę za to. Pętle gry też zrobiłem i w sumie w całej grze chodzi o to, by po prostu załadować dwadzieścia ciężarówek, orientacyjnie dwadzieścia ciężarówek. Potem gra oczywiście się kończy i zaczyna od nowa.
I mapa. To znaczy, póki co skupiam się na budowlach i rozplanowywaniu mapy, bo jeszcze nie wiem, jak finalnie będzie ona wyglądać, ale no, X D. A, i zrobiłem też kościół i sierociniec, bo stwierdziłem, że ze względu na wygląd dzisiejszego świata oraz dzisiejszych ludzi, ludzie potrzebują Jezusa, więc chciałem dodać lekki akcent Ewangelii. By the way, Jezus was kocha, plus chciałby, abyście wszyscy byli Jego dziećmi i żyli z Nim teraz, a potem wiecznie. Plus jesteśmy dość blisko Jego przyjścia, więc mówię to bardziej jako ostrzeżenie niż propozycja. To był taki mały przerywnik ewangelizacyjny. Wracając, kiedy wejdziecie do kościoła, możecie uklęknąć przed monstrancją i adorować chwilę w ciszy, po to, by Bóg wam rozkazał, byście zdonatowali trzy tysiące ziemniaków, tak, ziemniaków, nie robuxów, sierocińcowi obok, by potem dostać mnożnik pieniędzy dla całego serwera wynoszący razy półtora. Oczywiście wszystkie liczby podane tutaj są mocno orientacyjne, więc niewykluczone, że się to wszystko zmieni. Całą akcję można wykonać tylko raz na jedną grę. A i w ogóle też zrobiłem centrum logistyczne oraz no autostradę z autami, która pełni po prostu funkcję dekoracyjną. Póki co do zrobienia w grze nie mamy dużo, chyba nawet jeśli już to wcale nie oznacza to, że gra nie potrzebuje dużo czasu do wydania. Ogarnąłem, że i w sumie wy chyba też dzięki mnie ogarnęliście, że z reguły kiedy twierdzi się, że gra będzie się robić tyle i tyle czasu, to zazwyczaj potrzeba trzy bądź cztery razy tyle czasu, więc no pewnie jeszcze dużo czasu zostanie, minie zanim gra zostanie wydana. Ale za to do vlogów nie potrzeba dużo, by grę wydać. Jeszcze a propos waszych pomysłów z komentarzy do gry. W sumie pomysł innych odmian chipsów jest dość ciekawy i w miarę podoba mi się i naprawdę dziękuję za wasze propozycje. Na pewno zostaniecie wspomniani w kredytach gry, aczkolwiek wasz pomysł nie jest teraz priorytetem, więc na pewno, na pewno zostanie on dodany w jakimś update'cie. Oczywiście zachęcam do dalszego podsyłania jakichkolwiek pomysłów. No więc to tyle w tym filmie, mam nadzieję, że gra wam się wszystkim podoba. Osobiście twierdzę, że ma ona duży potencjał i będzie pewnie świetnym konkurentem dla gier takich chociażby jak Lumber Incorporated bądź Mining Incorporated. Jeżeli gra wam się podoba, chcecie popchnąć jakoś produkcję tej gry, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i być może podesłania dalej komuś tego filmu. Mam nadzieję, że film wam też się spodobał i chciałbym was, was też tradycyjnie zaprosić na mojego Discorda, który skupia nie tylko moich subskrybentów, ale również innych game developerów, z którymi warto współpracować. Także chętnie zapraszam, link w opisie. No, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, elo.